Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal ki24.info, oficjalny partner medialny KSK Qemetica Noteci Inowrocław. Jesteśmy na prezentacji drużyny przed nowym sezonem. Zobaczcie, jak to wygląda z bliska. Jak nastroje przed inauguracyjnym nowym sezonem KSK Qemetica Noteci Inowrocław, mecz 20 września.
A bardzo dobrze, czekam właśnie na ten mecz, bo pierwszy mecz właśnie z ŁKS-em. Naprawdę będą emocje w tym meczu.
Jaki wynik przewidujesz?
A no ważne, żeby Noteć wygrała, nie?
Jak drużyna? Nowy skład podoba się?
Bardzo mi się podoba właśnie.
Liderki?
Elegancko.
Dziewczyny, czy jakieś nowe choreografie w tym sezonie?
No oczywiście, że tak.
Ile?
Ojeju. No z 5 na pewno. Tak na sam dobry początek tu teraz.
A koleżanka, tu już coś było brane? Czy nie? Pani tutaj wierna kibicka Noteci, jak nastawienie przed nowym sezonem?
No i już się nie mogłam doczekać, kiedy to wszystko się zacznie. Jestem szczęśliwa. Przykro mi tylko, że jest, znaczy nie przykro, znałam się ze starym składem, teraz trzeba na nowo się uczyć. Jak ten ma na imię, tamten, żeby kibicować. Ale życzę im jak najlepiej. Dla mnie zawsze są wygrani.
A skład?
No skład to dopiero zobaczymy, bo to co było to taka rozgrzewka, więc można spokojnie im darować. Mam nadzieję, że pokażą swoje, jacy są mocni, jacy są dobrzy. Trzeba zawsze w nich wierzyć, jakby nie było.
Czyli widzimy się 20.
Widzimy się.
A z nami prezes Przemysław Rakowski. Panie prezesie, jak nastawienie przed nowym sezonem? Tradycyjne pytanie.
Zawsze bojowe.
Jak wyglądają tutaj nastroje zawodników?
Myślę, że bardzo dobre. Bardzo ciężko przepracowaliśmy ten okres przygotowawczy. Chłopaki, że tak powiem, kolokwialnie dostali w kość, ale miejmy nadzieję, że to zaprezentuje już w sezonie, także teraz łapiemy świeżość. Ostatni turniej teraz przed nami o Puchar Prezydenta Arkadiusza Fajoka i za tydzień startujemy z pierwszą ligą.
Widzimy się na parkiecie.
Do zobaczenia.